Witajcie po przerwie. Tu Wallace, polski gość od zabawek. Dziś spotykamy się w dwóch celach. Po pierwsze, ja chcę pokazać wam, że nadal żyję i nagrywa to faktyczny człowiek, w pełni świadomy swojego istnienia, a nie jakiś robot. A po drugie, chcę wam dzisiaj pokazać bardzo fajną znajdźkę, na którą trafiłem na giełdzie staroci. Oto przed wami Warpath, minibot z pierwszej serii Transformers, generacji pierwszej. Warpath, mówiąc krótko, był wujkiem rozpierduchą oryginalnych Autobotów. Uwielbiał ciężką artylerię, oddychał ciężką artylerią i miał ciężką artylerię dosłownie zamontowaną w swojej klatce piersiowej. Zresztą tego pana już kiedyś widzieliśmy przy okazji recenzji jego wersji Generations, także tak, ten pan jest reinkarnacją tego pana. Myślę, że jednak najpierw skoncentruję się na pokazywaniu samej figurki, a kogo będzie interesował sposób, w jaki ją zdobyłem, to pewnie poczeka do końca filmiku, gdzie o tym opowiem. W każdym razie Warpath jako figurka to siedmiocentymetrowy bordowo-szary czołg, który jest bardzo prosty. Szczerze mówiąc, w tej chwili nie pamiętam, czy jest oparty na jakimś istniejącym czołgu. Biorąc pod uwagę okres Transformers, w którym się pojawił, pewnie tak, pewnie istniał wcześniej jako jakaś inna japońska zabawka. Ale jest to proste, a jednak ma swój urok i też ze względu na sposób, w jaki zdobyłem tę figurkę, nie mogę zagwarantować jej dobrego stanu. Widzę, że jest niemal w dobrym stanie, ale tak, widzę, że tu chyba się ułamał fragment lufy. Na podwoziu widzę, że jedno kółko jest lekko zdarte, także kiedyś ta zabawka mogła jeździć po posadzce, teraz już raczej nie może. Ale ponieważ jak to bywa u mnie, zabawka trafi po recenzji na półkę, gdzie będę bardzo szczęśliwy, że tam jest, to mi nie przeszkadza. Tutaj od razu widzicie podwozie bardzo proste, przód, tył, gąsienice same są nieruchome, to jeszcze nie ten etap inżynierii zabawkarskiej. I to jest produkt oryginalny Hasbro, Takara. I żeby potwierdzić, że to jest seria Transformers, tu mamy charakterystyczne dla tamtego okresu logo Autobotów zamaskowane pod znakiem termicznym, który zresztą po ponad trzydziestu latach jest już trochę przechodzony, także nie chowa się logo Autobotów całkowicie, nie. Ale mimo wszystko funkcja odsłaniania przynależności przez temperaturę palca nadal działa, tylko po prostu o wiele słabiej, ale po takim czasie nie oczekuję cudów. No i to cacuszko ma fajne szczegóły.
Niesymetryczne, co zawsze sobie bardzo cenię. I to jest coś, czego nie udało mi się zmyć. I podoba mi się to, jak są wykonane gąsienice, nawet jeśli są nieruchome, to te szczegóły są całkiem fajne, jak na zabawkę tych rozmiarów. I właściwie tyle, jeśli chodzi o ten tryb. Wygląda ładnie, prosto, ale jak najbardziej satysfakcjonująco. Także w tamtych czasach zabawki Transformers, przynajmniej te mniejsze, a miniboty były najmniejsze, nie musiały bardzo emanować jakimiś funkcjami specjalnymi, po prostu miały być robotem i czymś innym w jednym i pod tym kątem Warpath się jak najbardziej sprawdza. Gdyby ktoś się pytał, tak, wieżyczka jest ruchoma i dość głośna, mimo tego, że przykręciłem umieszczoną w środku śrubę. I żeby wam pokazać, z czym tę figurkę mniej więcej się je rozmiarowo, tu mamy innego minibota z generacji pierwszej, no w kolorach z generacji drugiej, ale mimo wszystko Beachcomber. Figurka klasy Commander, Optimus Prime z Transformers Prime i pierwszy deluxe filmowego Bumblebee'ego. No i tu jeszcze mamy Warpatha i recenzowany poprzednio samochód dostawczy Lego. Na skrzydłach Voyagera, Nitro Zeusa z filmu Transformers Ostatni Rycerz i transformacja Warpatha do trybu robota będzie bardzo prosta, jak to w generacji pierwszej często bywało. Wystarczy rozsunąć przód i tył czołgu, następnie podnieść tył z wieżyczką w ten sposób. To pozwoli nam na opuszczenie ramion, wypchnięcie do tyłu wieżyczki i podniesienie do góry schowanej w niej głowie. I w ten sposób tryb robota Warpatha jest gotowy. I w trybie robota Warpath jest zwyczajnie uroczy. W żadnym stopniu nie uważam go za groźnego, ale uroczego, słodkiego robota tak, to już w nim widzę. Ma siedem centymetrów wysokości, praktycznie zerową pozowalność poniżej pasa i większość jego elementów widzieliśmy już w trybie czołgu, teraz dochodzi nam jeszcze kilka pomniejszych detali tutaj na, powiedzmy, klatce piersiowej i powiedzmy nogach. Tu z tyłu nie mamy nic ciekawego poza śrubami, które podokręcałem przed recenzją, żeby figurka była mniej chybotliwa. Ale tak to bardzo prosta figurka. Zresztą pozowalność, ruch ramion i ewentualnie ruch głowy razem z całym górnym korpusem, ale po to to wsunęliśmy do tyłu, żeby raczej się nie ruszało. A w tamtych czasach figurki były proste i się bardzo cieszyliśmy.
Lubię ten design. Pomysł umieszczenia działa w klatce piersiowej jest bardzo unikalny, bardzo fajny. Też podwieszenie gąsienic pod ramiona też ma swój urok. Jest to wygląd, który niektóre współczesne firmy third party próbowały emulować. Ale ogólnie tak, Warpath miał w historii może kilka zabawek, nie był jakąś bardzo popularną postacią, choć charakter w kreskówkach miał bardzo wybuchowy i ciekawy. Ale tak, bardzo sympatyczna figurka. Eee, bardzo prosta, ale charakterystyczna głowa. I nie, tutaj na środku nie ma malowania, żeby dać mu oddzielne oczka. A, bardzo fajna, nostalgiczna zabawka. Ponownie produkt starszy ode mnie. I nie mówię, że będę od tej pory tylko i wyłącznie takie zbierał, ale po prostu mam czasem frajdę z oglądania tego typu rzeczy. I tak pierwszy Warpath wygląda z ostatnim oficjalnym Warpathem. Ponownie, ten design jest już odświeżony, ma pewne aspekty żołnierza, wojownika, profesjonalnego zabijaki, a to jest po prostu uroczy robot czołg z lufą w korpusie. I z takich starszych rzeczy mogę pokazać Warpatha obok mojego najstarszego Optimusa Prime'a, mojego starego, poczciwego First Aida i jeszcze nieobklejonego Ironhide'a w wersji wznowionej Encore. A z takich rzeczy lekko nowszych, tu mamy Tołę, Lełę albo Lewę z pierwszej serii Bionicle, minifigurkę Lego zdobytą tego samego dnia, którą jeszcze muszę zidentyfikować, pierwszego Deluxe Bumblebee'ego z Transformers Studio Series i zdobytego również niedawno Deluxe Snarla z Transformers Power of the Primes. No i oczywiście nie zapominajmy o powszechnej puszce picia i potężnych dwóch złotych. Także podsumowując, jak już pewnie zdążyliście zauważyć z mojego tonu w całej tej recenzji, bardzo cieszę się, że mam Warpatha. To bardzo nostalgiczna figurka, która z jednej strony nie potrafi wiele, ale z drugiej strony ma dla mnie spore znaczenie na kilku różnych polach. Jeśli coś mnie denerwuje, to to, że po tych wszystkich latach niektóre elementy są dosyć luźne i nie mam pomysłu, jak je zacieśnić. A i też ta część jest lekko upierdliwa do ponownego wsunięcia na pozycję trybu czołgu. Czasem to wychodzi, czasem nie. Teraz się udało, ale kilka poprzednich prób było trudnych. Niemniej tak, lubię tę figurkę, cieszę się, że ją mam. Jeśli lubicie figurki z generacji pierwszej, zwłaszcza tej początkowej, to myślę, że Warpath może przypaść do gustu i wam. I teraz mógłbym powiedzieć, że to już wszystko, ale obiecałem wytłumaczyć, w jaki sposób Warpath pojawił się w mojej kolekcji.
Tak jak mówiłem na początku, zdobyłem go na giełdzie staroci. Lubię czasem jeździć po najróżniejszych targach w całej Polsce i czasem, jak się uda, wynajdywać tam różne stare zabawki. W ten sposób ostatnio zdobyłem kilka nowych Bakuganów do recenzji, kilka nowych minifigurek, jedną z nich widzieliście już w porównaniach, a ostatnio także i Warpatha, którego zdobyłem za całe pięć złotych. Po prostu przechodzę sobie obok kilku różnych straganów, nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego, patrzę, o, ktoś ma parę tam zabawek czołgów, patrzę na to tak jednym okiem, patrzę, aha, ten kształt wydaje się znajomy. Patrzę z bliska, G jeden Warpath. Oglądam go sobie, biorę go do ręki, bo na targach zwykle można. Hmm, jest w dobrym stanie. Ciekawe, ile bym za niego musiał dać. Pytam się sprzedawcy, sprzedawca mówi, za ten czołg tam? A, pięć złotych. Ja, nic mu nie mówiąc, tylko się uśmiechając tak delikatnie, Hmm, tak, wydaje mi się, że ta cena jest jak najbardziej akceptowalna. Także daję mu pięć złotych, chowam Warpatha do plecaka i uciekam pięć straganów dalej, żeby gość nie zaczął się zastanawiać, czy aby nie mógł wyciągnąć za tą figurkę trochę więcej i czy ona przypadkiem nie miała jakichś ukrytych funkcji, o których nie wiedział. Tak to czasem bywa, na targach nie zawsze można znaleźć coś ciekawego, ale perełki się zdarzają także i jeśli macie jakieś giełdy staroci w okolicy, to warto na nie czasem zaglądać, bo możecie się zdziwić, co tam można znaleźć. I teraz mogę już powiedzieć, i to już wszystko na tę wideo recenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.